Dzisiaj jesteśmy w firmie Jetro z naszymi produktami. Mamy szeroki wachlarz produktów, jeżeli chodzi o systemy ETICS, czyli systemy ociepleń. Przyjechaliśmy z farbami silikonowymi, z tynkami silikonowymi, z tynkami krzemianowymi, z tynkami fasadowymi. Jeżeli chodzi o nasze produkty, one charakteryzują się długą trwałością koloru, odpornością na porastanie. Mamy również szeroką paletę farb wewnętrznych, zaczynając od lateksowych, przez dyspersję, poprzez farby o charakterze ceramicznym, farby odporne w pierwszej klasie odporności na szorowanie, część tych farb w pierwszej klasie, farby premium takie jak Capasilan, Amfibolin, Indeco Plus czy Premium Clean czy Color. Mamy również produkty do hydroizolacji. Są one pod marką Disbond, jest to nasza podmarka zajmująca się właśnie konserwacją i ochroną betonu. W tej marce mamy również posadzki żywiczne, epoksydowe czy poliuretanowe. Również jeżeli chodzi o wnętrza lub elewację z zewnątrz, mamy produkty do techniki dekoracyjne na systemy elewacyjne lub systemy do wnętrz. Każdy znajdzie coś dla siebie, także zachęcam bardzo. Zapraszam również tutaj dzisiaj do Jetro w Łukowie.